Czy to jest tak? Czy to jest taka tradycja, czy to po prostu potrzeba? Wkoło ludzie, którzy potrzebują właśnie takiej reakcji, a nie innej.
Powiem, że to była potrzeba zalewania takich zadań, takich inicjatyw, bo ludzie potrzebowali tego. Tradycją może się stanie i stało się już to, że zakładam fundację, bo ilość osób potrzebujących na terenie naszej gminy skłoniła mnie ku temu, aby coś takiego powstało i żebym mógł się ja sam spełniać i pomagać jednocześnie innym osobom. No i myślę, że tu akurat tradycja w pomaganiu osobom na tym konkretnym przykładzie, czyli tych turniejów charytatywnym, no to nie do końca tak. To po prostu była taka opcja pomóc i pomagaliśmy. Zbieraliśmy się, był sygnał, liczne i to czy to drużyny, bo nie mamy tylko drużyn z Sianowa, są drużyny z Koszalina, są drużyny z Kretomina, tak jak dzisiaj, także chętnie na jeden sygnał wszyscy są i grają i pomagają. Przewidujemy 15 pojedynków, gramy o każde miejsce, jest 7 drużyn. Szanowni koledzy, mam zaszczyt powitać Was na piątym już turnieju charytatywnym. Tym razem gramy dla Artura Korkowskiego. Artur nie jest z nami, jest w szpitalu w Koszalinie. Cały dochód z tego turnieju, który trwa już od godziny 10, jest i będzie przekazany Arturowi. Każda z drużyn komisyjnie minimalnie wrzuciła po 300 zł do puszki. Chciałbym przywitać wszystkie nasze drużyny.
Wkoło zgromadzisz takich ludzi, tak jak ty, o wielkim sercu.
Tak, oczywiście bez tych osób, które są wokół mnie, to właśnie dzięki nim i jest taka pozytywna energia. To jest Janusz Szawulski, jest Krzysztof Gort, jest Grzesiu Grygiel. <clears throat> To są osoby, jesteś sam ty, który też jesteś zawsze z nami, jest Waldemar Kosowski, to wszystko to też idzie w świat i pokazujemy to ludziom, no bo tak chyba trzeba, inaczej nas, mnie przynajmniej nie wychowano w domu. Tak, jest jeszcze taki najważniejszy element, który nam dodaje takiej iskry, to jest gmina, która nam nigdy nie podkłada nóg, są zawsze z nami z boku i pomagają tak jak mogą, to co mamy wspólnego, korzystamy z tego, tak jak jest to hala, czy dyrektor szkoły, to są osoby, które no, naprawdę są z nami i są dla tych ludzi po prostu. Ja tylko dokładam tą kropeczkę nad i to jest wszystko. Ale chyba byśmy chcieli, żeby coś po nas dobrego zostało, dlatego to wszystko się robi dla tych, którzy to potrzebują. Ja sam przeżyłem ciężkie chwile w życiu i moja rodzina, moja najbliższa siostra, dlatego też chciałbym to teraz oddać.
A przyszłość tego pomagania waszego?
Przyszłość. Przyszłość jest taka, że jest plan, jest taka opcja, żebyśmy rozpoczęli w piłce nożnej zrobić ligę taką zakładową na terenie gminy Miasta Sianów. Wszystkich chętnych już dziś zapraszam na mojego Facebooka. Mój numer aktualny jest na Facebooku, także bardzo chętnie zapraszam.
Turniej dobiega końca, można już wyłonić zwycięzcę?
Tak, oczywiście. Zwycięzcy są ci wszyscy, którzy tu dzisiaj się stawili, tak licznie, 7 zespołów. I no to oni są największymi zwycięzcami, a takim najważniejszym jest ten, dla którego tu dzisiaj jesteśmy, Artur.
2, 1, 0 i kończymy to spotkanie, kończymy finał, kończymy nasz turniej, który wygrał zespół Wiktoria Hausnerowiren. Drugie miejsce zajęła drużyna Dzikich Orłów, trzecie miejsce Zryw All Boys Kretomino i czwarte miejsce KS Skibno.
Zapraszamy wszystkich na środek.
Drugie miejsce Wiktoria Haus Renoviren.
I pierwsze miejsce.
No i te pierwsze miejsce, które było takie zagubione, ale ono nie jest zagubione. Z nami na trybunach jest mama Artura i tą statuetkę chcielibyśmy przekazać Arturowi. Arturie, brawo, wielkie brawa. Artur jest obecnie w szpitalu w Koszalinie. Mamy zamiar do niego pojechać, odwiedzić i ta statuetka na pewno będzie mu wspominać ten czas, który my tu spędziliśmy. Miło i dla niego przede wszystkim. Przekazuję. Dziękujemy.
Ja chciałam serdecznie podziękować wszystkim zawodnikom i organizatorom tego spotkania. Dziękuję bardzo.